To jedna z najbardziej kontrowersyjnych spraw ostatnich tygodni. Pogrzeb Tadeusza Dudy, mężczyzny podejrzewanego o zabicie swojej córki i zięcia, w kościele katolickim wzbudził falę krytyki i pytań. Jak to możliwe, że osoba oskarżana o tak brutalną zbrodnię otrzymała uroczysty pochówek z mszą świętą? Ta historia dzieje się w Polsce, w niewielkiej miejscowości w Małopolsce, ale poruszyła ludzi w całym kraju. W dzisiejszym materiale opowiemy o tym, co naprawdę wydarzyło się w powiecie limanowskim, dlaczego Kościół zdecydował się na katolicki pogrzeb i spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, gdzie leży granica między miłosierdziem a sprawiedliwością. Zapraszam na szczegółowy reportaż i analizę tej poruszającej sprawy. Na początku tło tej wstrząsającej tragedii. Tadeusz Duda był mieszkańcem powiatu limanowskiego w województwie małopolskim. Nie był postacią znaną szerszej opinii publicznej. Zwykły człowiek z małej miejscowości. Ale wszystko zmieniło się w jednej chwili. Według śledczych 29 czerwca 2025 roku doszło do brutalnego ataku. Tadeusz Duda miał zastrzelić swoją córkę i jej męża. Motyw oficjalnie nie został w pełni ujawniony. W mediach spekulowano o konflikcie rodzinnym, napiętych relacjach i możliwych sporach majątkowych. Opis zdarzenia jest dramatyczny. Zginęła młoda para, córka i zięć podejrzanego. Sąsiedzi opisywali, że nie mogli uwierzyć w taką tragedię. Mała, spokojna wieś w Małopolsce zamieniła się w miejsce zbrodni. Po zabójstwie Tadeusz Duda zbiegł z miejsca zdarzenia. Rozpoczęły się poszukiwania, w które zaangażowano policję i lokalną społeczność. Atmosfera w okolicy była pełna strachu i napięcia. Wszyscy zadawali sobie pytanie, gdzie jest morderca? Czy planuje jeszcze coś zrobić? Czy może się ukrywa w lesie, a może już nie żyje? Ostatecznie ciało Tadeusza Dudy odnaleziono 1 lipca około godziny 20:30. Było ukryte w masywie leśnym przy drodze. Według nieoficjalnych ustaleń wszystko wskazywało na samobójstwo. Mężczyzna prawdopodobnie odebrał sobie życie niedługo po dokonaniu zbrodni. Po kilku dniach od odnalezienia ciała zaplanowano uroczystości pogrzebowe. Odbyły się w poniedziałek 7 lipca w kościele pod wezwaniem Przemienienia Pańskiego w Kamienicy, w powiecie limanowskim. To parafia dobrze znana mieszkańcom centrum, duchowe i społeczne lokalnej wspólnoty. Pogrzeb miał formę katolicką z mszą świętą, modlitwami i obrzędem pożegnania zmarłego. Obecny był ksiądz prowadzący liturgię i żałobnicy, rodzina i znajomi. I właśnie to wywołało największe emocje. Gdy informacja o kościelnym pogrzebie Tadeusza Dudy przedostała się do
internetu i mediów, w sieci zawrzało. Pojawiły się setki komentarzy, które wyrażały szok i oburzenie. Dla wielu internautów decyzja o odprawieniu mszy pogrzebowej była nie do przyjęcia. W ich oczach Kościół stał się instytucją, która zamiast potępić zło, udziela mu rozgrzeszenia. Ale były też głosy uspokajające. Niektórzy podkreślali, że każdy człowiek zasługuje na modlitwę, że nie nam ludziom osądzać sumienia innych, że Kościół ma obowiązek modlić się nawet za największego grzesznika.
Te dwa obozy, oburzeni i wyrozumiali, toczyły zażarte spory w komentarzach pod artykułami i postami. Sprawa z lokalnej tragedii urosła do ogólnopolskiej dyskusji o sensie wiary, miłosierdzia i sprawiedliwości. W związku z tą lawiną krytyki głos zabrał ksiądz dr Grzegorz Strzelczyk, teolog i wykładowca Uniwersytetu Śląskiego. W wywiadzie dla RMF24 wyjaśnił, jak wyglądają zasady Kościoła katolickiego w takich przypadkach. Katechizm Kościoła katolickiego wyznacza bardzo konkretne reguły. Pogrzebu kościelnego odmawia się tym, którzy publicznie trwają w grzechu ciężkim i odrzucają pojednanie z Bogiem, na przykład publicznie promują zło albo z niego szydzą. Żeby grzech był śmiertelny, muszą być spełnione trzy warunki: poważna materia, pełna świadomość i dobrowolna zgoda. Grzech ciężki niszczy miłość w sercu człowieka, oddziela go od Boga, ale Kościół przyjmuje też możliwość nawrócenia w ostatniej chwili, nawet w ciszy serca. Ksiądz Strzelczyk tłumaczył, że Kościół nie ma narzędzi do badania sumienia zmarłego. Jeśli ktoś popełnił straszliwą zbrodnię, ale w ostatnich sekundach życia żałował i błagał Boga o przebaczenie, nie da się tego sprawdzić. Dlatego zasada jest taka: jeśli nie ma dowodu na publiczne odrzucenie Boga, Kościół nie odmawia pogrzebu. Właśnie dlatego parafia w Kamienicy zdecydowała się odprawić pogrzeb Tadeusza Dudy. Księża nie mieli dowodu, że zmarły z dumą przyznał się do zbrodni, że się nią chwalił lub że odrzucił Boga. Nie było też możliwości, by porozmawiać z nim o żalu, ponieważ zginął. Po ludzku patrząc, jego życie zakończyło się w ucieczce i prawdopodobnym samobójstwie, co wielu uważa za dodatkowy grzech. Ale Kościół podkreśla, że w przypadku samobójców także stosuje zasadę miłosierdzia, uznaje, że nie znamy do końca przyczyn decyzji ani stanu ducha. Księża tłumaczą, nie chodzi o wymazanie winy, ale o modlitwę za zbawienie duszy. Pogrzeb katolicki nie jest nagrodą ani pochwałą życia zmarłego, to prośba do Boga o przebaczenie. Nie zmienia to faktu, że taka decyzja budzi ogromne emocje. W oczach wielu ludzi pogrzeb kościelny dla mordercy wygląda jak publiczne rozgrzeszenie.
Jakby Kościół powiedział, wszystko jest w porządku. To może być bolesne, zwłaszcza dla rodziny ofiar, która musi żyć z traumą i wspomnieniem tragedii. Ale z perspektywy teologicznej to nie jest zgoda na zło, to nadzieja na Boże miłosierdzie, nawet w obliczu największego grzechu. Kościół uczy, że każdy ma szansę na zbawienie, jeśli żałuje i prosi Boga o wybaczenie, nawet jeśli zrobił coś niewyobrażalnie złego. To nie jest łatwa nauka, dla wielu wręcz zgorszenie, ale jest ona fundamentem chrześcijańskiego przekonania o miłości i przebaczeniu Boga. Sprawa pogrzebu Tadeusza Dudy to nie tylko dramat rodzinny czy lokalna tragedia. To symboliczna historia, która zmusza nas do głębszego spojrzenia w lustro. W lustro, w którym odbija się nie tylko człowiek, który popełnił zbrodnię, ale również nasze własne myślenie o winie i karze, o przebaczeniu, miłosierdziu, a także o granicach, jakie chcemy wyznaczać jako społeczeństwo.
Czy Kościół powinien być miejscem wyłącznie dla tych, którzy przeżyli życie bez skazy? Czy może powinien pozostać przestrzenią, w której nawet największy grzesznik ma prawo zapukać do bram miłosierdzia, choćby w ostatniej minucie, na granicy życia i śmierci? Z jednej strony mamy ludzką sprawiedliwość. Sprawiedliwość, która krzyczy: ten człowiek nie zasługuje na pożegnanie, na błogosławieństwo, na modlitwę. Zniszczył dwa życia. Być może planował te zbrodnie. Jak więc można odczytać nad nim słowa Ewangelii? Ale z drugiej strony mamy wiarę, która mówi: nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni. Mamy też naukę Kościoła, która, jakkolwiek kontrowersyjnie by to brzmiało, wciąż wierzy, że nawet w najbardziej mrocznej duszy może zapalić się iskra skruchy. Czy wiemy, co działo się w głowie tego człowieka w ostatnich minutach życia? Czy miał chwilę refleksji? Czy błagał w myślach o przebaczenie? Czy może pozostał nieugięty i zamknięty na wszystko? Tego nie wie nikt. I właśnie dlatego Kościół, który nie ma dostępu do ludzkiego sumienia, przyjmuje zasadę miłosierdzia zamiast potępienia. Ale ta decyzja nie jest łatwa. Nie dla księży, nie dla wiernych, nie dla rodzin ofiar. Może być jak sól na ranę. Może budzić bunt, gniew, poczucie niesprawiedliwości. Bo czy modląc się za zabójcę, nie zdradzamy pamięci o jego ofiarach? Czy dając mu ostatnie błogosławieństwo, nie odbieramy prawa do żałoby tym, którzy cierpią? Właśnie tu rodzi się pytanie, które każdy z nas musi sobie postawić. Gdzie dla mnie, jako człowieka, jako obywatela, jako wierzącego lub nie, przebiega granica między sprawiedliwością a wybaczeniem? Czy wierzę, że każdy zasługuje na drugą szansę, nawet jeśli nie
Możemy jej już sprawdzić? Czy moje poczucie sprawiedliwości opiera się na zemście, czy na nadziei, że zło można jeszcze przemienić? Może właśnie dlatego ta historia tak nami wstrząsa. A co wy o tym sądzicie? Czy Kościół powinien odmówić pogrzebu osobom oskarżanym o tak straszne zbrodnie? Czy rozumiecie decyzję parafii? Czy ją potępiacie? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Chcemy znać wasze zdanie. Jeśli interesują was podobne tematy, prawdziwe historie, kontrowersje i ważne pytania moralne, zasubskrybujcie nasz kanał. Kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Dziękujemy, że jesteście z nami.